Powiem wam tak, ja uwielbiam piękne widoki, ale no w życiu widoki nie są najważniejsze, tak? O, kapelusz mi spadł, dobra, trzymam kapelusz, jest wiatr. To w sumie nie takie proste, żeby w kapeluszu zdjęcie zrobić. Fajnie się patrzy na piękne rzeczy, jakieś, e, jakieś architektoniczne, kurde, ciekawostki, ale tak naprawdę najważniejsze są relacje. Widziałem, że mnie szuka, więc uciekam. Niech trochę pochodzi, niech poćwiczy, niech porusza kolanami, przegubami. Te, które mamy z innymi ludźmi, a najważniejsza relacja w życiu to jest ta, którą mamy z samym sobą. No, ale oprócz relacji widoki też są ważne. Czasami przynajmniej dla oka. To tak szczególnie jak się jest artystą, tak jak ja. Piękno ma duże znaczenie. Aiko robi sobie zdjęcie w tradycyjnym wietnamskim kapeluszu. Znaczy nie robi sobie tego zdjęcia sama, tylko ta pani jej robi. Podejrzewam, że pożyczyła kapelusz od tej pani, albo ta pani jej pożyczyła kapelusz. W sumie co to za różnica, jak to powiedziałem, ważne, że robi zdjęcie w kapeluszu. Ta pani jej. Mistrz narracji. Chodzę sobie, patrzę i przy okazji nagrywam i gadam. Praca, praca. A oto moja piękna żona na widoku pięknego wieżowca, pięknego mostu, pięknego morza, pięknego, pięknych kamieni i żona mówi, że to jest piękna świątynia, także jest pięknie. Reżyserzy za bardzo nie ruszają kamerą, tylko mówią kamerzystom, jak mają ruszać kamerą. No ale w sumie to prawie każdy tutaj z kamerą, także co drugi to reżyser. Ogólnie Wietnamczycy są bardzo spoko, nie? Naprawdę. Jakby ktoś się zastanawiał, jacy są ludzie w Wietnamie, to póki co mamy same bardzo miłe doświadczenia i polecamy Wietnam i Wietnamczyków.
She's Chinese.
She's Chinese.
Yeah.
Okay.
<laughs> Okay, it was nice to meet you.
Nice to meet you. Yeah.
I'm Aiko anyway.
Aiko, my name is Caroline.
Carly.
Mm, yeah.
Okay, nice to meet you.
Yeah.
<laughs> Okay.
<laughs> Welcome to China.
Nie wiem, czy to świątynia, czy pagoda, czy jakieś stare budynki. Całkowicie nieprzygotowany jestem do tego, żeby tą narrację opierać na jakichś faktach, więc po prostu będę ją opierał na farmazonach. Powiedziała, że mamy sobie zrobić zdjęcie. W dzisiejszym odcinku nie zjemy zupy po raz czwarty, bo to byłoby przegięcie pa- Natomiast i tak będzie zajebiście. Okej, nie wiem, gdzie mam jechać.
Znowu skupienie, skupienie, bo na drodze, ale wszystko już dobrze, mapa się ustawiła, także jesteśmy bezpieczni. No, tutaj się trochę inaczej jeździ niż na Filipinach, dużo bardziej trzeba uważać, dużo więcej pojazdów, dużo więcej się dzieje. Dlatego moje skupienie musi być dużo bardziej laserowe. Co nie znaczy, że się zamknę, bo się zamknąć nie chcę, szczególnie w sobie się zamknąć nie chcę, bo to smutne by było, jakbym się zamknął w sobie. Znam takich, co się zamknęli, a dobrze się to dla nich nie skończyło. If you gonna stop recording, tell me, yeah? Because mam... Oh shit, wait, I have to... Zrobiłem pomyłkę i pojechałem prosto zamiast skręcić tutaj w prawo, więc musieliśmy rondo objechać. I teraz będziemy jechać ulicą przy samym morzu w lewo. Chciałem, żebyśmy poszli na piechotę, bo lubię chodzić tutaj, podziwiać widoki i fajnie się vloga wtedy kręci. Ale Ajko nie chciała, nie lubi za bardzo chodzić, znaczy i tak w miarę powiedzmy, że chodzi trochę w tej ciąży, dużo więcej niż normalnie, pewnie dlatego, że jesteśmy w innym kraju. No, ale mamy skuter, więc pojedziemy na skuterze. Naprawdę Nha Trang to bardzo fajne miasto do mieszkania, gdyby ktoś chciał taki w sumie kompromis, jakiego ja kiedyś szukałem, czyli żeby było fajne miasto i przy plaży, to właśnie to jest ten kompromis. Ale może się okazać już za trzy dni, że Da Nang jest jeszcze lepszym kompromisem, co wam już za trzy dni pokażemy. Spotkałem tu jednego Polaka, który nie chciał być we vlogu, ale pogadaliśmy sobie, dwa razy się spotkaliśmy w sumie przypadkowo i mieszka tutaj półtora roku i jest bardzo zadowolony, wręcz zafascynowany tym miejscem. W sumie mu się nie dziwię, bo naprawdę mega zajebiste miasto. Tylko niestety co trzy miesiące trzeba opuszczać Wietnam, bo najlepsza wiza tutaj, z tego co wiem, dla białego to trzy miesiące. Możliwe, że są jakieś inne opcje biznesowe lub cokolwiek, ale nie wiem, więc nie powiem, nie będę wymyślał, chociaż mógłbym. Nie lubię bajkopisarzy. Tutaj natomiast mamy piękny widok Bo jesteśmy na pięknym moście. Powiem wam, że Nha Trang mi trochę przypomina ee, Panglao, Dauis i Bohol, bo też w sumie jest połączone dwoma mostami tutaj z kolejną częścią nabrzeża. Tylko że to tak mniej więcej, powiedzmy, Tagbilaran i Panglao będzie wyglądać za sto lat. Możliwe. A, a Nha Trang już tak wygląda. Zajebiście zorganizowane miasto. Ajko zrobiła sobie fryzurę, a za chwilę przypomniała sobie, że kask trzeba ubrać i trochę się rozczarowała. Na to ja, to chodźmy na pieszo, nie trzeba kasku. No nie przeszło niestety, jednak woli się rozczochrać i w kasku być. Okej, tutaj ruch się trochę powiększa. Nie ma co się przejmować trąbieniem. Tutaj to nie jest jakieś złośliwe, jest to, podejrzewam, część kultury i ostrożności, żeby nie stracić nogi. Okej, my już praktycznie jesteśmy. Gdzieś tutaj trzeba zostawić skuter. O, to jest tutaj, dobra. No parking, two-wheeler, scooter parking, okej, tutaj. Tutaj jest parking dla dwóch kółek, czyli dla nas. No to jest popularne miejsce w Nha Trang, dlatego dużo ludzi. Ajko mówi, że dużo ludzi tutaj jest. O, tutaj jest wejście, trzeba pewnie zapłacić, więc super, będzie motocykl pilnowany. Hello. No, mamy jakąś kartę, dam Ajko, tam spłacimy pewnie przy wyjściu. To może znaczyć nie parkować, więc parkujemy tutaj. Jupi dupi du. It's not easy to operate this scooter, you know. Ancient technology. Aj, jesteśmy w świątyni, więc zachowuj się, drążek. Dobra, zachowuję się. Całe szczęście, że mamy tendencję do tego, żeby przyjeżdżać w Miejsca, te atrakcje turystyczne w idealnym czasie, czyli teraz, tak jak i wczoraj, i zawsze, przy zachodzie słońca i przy wschodzie słońca. Magiczna godzina, najlepszy moment do tego, żeby być, żyć, podziwiać, zdawać relacje i chodzić po świątyniach. Zachód słońca, piękne widoki, to już inna sprawa. Teraz musimy znaleźć wejście, bo na razie idziemy w stronę wyjścia. Minęliśmy taką panią w kapeluszu, która pokazała nam ręką, że mamy iść w tą stronę, więc idziemy w tą stronę. Pewnie to jest dobra strona, skoro ta pani... Nie wziąłem portfela, ale całe szczęście dałem dzisiaj Aiko dużo pieniędzy na jedzenie. Zostało jej bardzo dużo reszty, więc z tej reszty będziemy mogli tutaj wejść. Miejmy nadzieję, trzymajcie kciuki, bo w sumie nie wiem, szczerze mówiąc, jak dużo jej zostało. Nie wiem, kupiła w sumie spaghetti i pizzę. No nie, I think you have to buy tickets, babe. <laughs> Aiko wyciąga kartę z apartamentu. No, this is for motorbike. No, of course.
Ticket there, okay? <laughs> Because they're entering card, so I think
Tam pokazuje. Aiko pokazywała temu gościowi kartę od parkingu naszego motorowego tam w wieżowcu, w którym mieszkamy, i gościu się nie zgodził, żebyśmy weszli na tą kartę. Mówi, że nie będzie działać. No to musimy jakąś inną kartę zorganizować tutaj w tym okienku. Całe szczęście Aiko miała wystarczająco kasy. Całe szczęście wzięła dużo. No, także mamy już tutaj te karty, maszyny, wkładamy, przechodzimy. A, trzeba po prostu przejść, to się otwiera. A nie, ma karta znika. A, okej, dobra. Czyli już nie mam karty, ale to chyba tak ma być. Szczerze mówiąc, panuje tutaj całkowicie inny klimat niż w tej świątyni wczoraj, gdzie byliśmy. Troszeczkę to przypomina kambodżańskie świątynie. Można powiedzieć, że taka mikrowersja, no w sumie nie, bo to nie chciałbym urazić Kambodżańczyków, że taka mikrowersja Angkor Wat, bo w sumie to, no koło Angkor Wat to w sumie to nawet nie stało, można by powiedzieć.
this is it. We are in a tram, but feels like we are.
Dobra, muszę cicho, bo Aiko robi vloga. Trzeba chwilę po schodach przejść, ale w sumie idąc po schodach można podziwiać piękne widoki. Chodzenie po schodach ja w sumie lubię, bo dobrze działa na rzeźbę, ta pośladki ponoć powiększa. Okej, doszliśmy na samą górę i tutaj jest miejsce popularne do robienia zdjęć, jak widać. Teraz w sumie to do świątyni się przychodzi po to, żeby zrobić zdjęcie, nagrać film, live'a jakiegoś, relację, TikToka potańczyć i tak dalej. Takie czasy, że po prostu wszystko jest na pokaz, wszystko jest na sprzedaż, włącznie z tym, co ja mówię i kręcę tak samo. Ktoś fajnie gra na kobzie. Podejrzewam, że ta muzyczka to kobza. Nie jestem pewien. Próbuję się odnaleźć na spokojnie w tym miejscu.
A oto moja piękna żona na widoku pięknego wieżowca, pięknego mostu, pięknego morza, pięknego, pięknych kamieni i żona mówi, że to jest piękna świątynia, także jest pięknie.
This is beautiful temple. Everything here is like beautiful temple and beautiful view. We've been also in this long so uh, long soda pipe like this temple.
Well, it,
Beautiful temple and beautiful view.
yeah, it's also beautiful, just completely different vibes and completely different temple, but both beautiful vibes and,
Yeah. Yeah, and this is different view than the Long Son Pagoda.
and different temple <laughs> than Long Son Pagoda, but it's super, yeah, it's like Cambodia, yeah.
Yeah. This is like more Cambodia. Yeah. It's okay.
No kurde, ci, którzy oglądają Ucieczkę do Raju jakiś czas i e, kojarzą, gdzie mieszkam na Bohol i tą wyspę połączoną właśnie dwoma mostami z Panglao. Tutaj są też dwa mosty. Tam w lewo, o tam dokładnie widać drugi most. Oczywiście troszeczkę inaczej to wygląda. Ajko mnie ciągnie, bo zdjęcie trzeba zrobić. Sorry, Ajko mnie wybiła trochę z flow, bo powiedziała, że mamy sobie zrobić zdjęcie. Poprosiła taką dziewczynę, żeby nam zrobiła zdjęcie. No, no i faktycznie, tak jak mówię, trochę takie klimaty jak w Dauis na Bohol, tylko sto lat do przodu. W sumie tak trochę można by było powiedzieć, tak czy siak za sto lat na Dauis, na Panglao, na Boholu raczej nie będzie takiej świątyni. I w ogóle chyba tam nie ma świątyń, są tylko kościoły, no bo to katolicki kraj, a Wietnam to kraj w sumie nie katolicki, tylko bardziej buddyjski, pomimo tego, że rząd jest, jak to się mówi, ci, którzy nie wierzą w Boga, zapomniałem. Po prostu rząd jest niewierzący w Boga, oficjalnie jest to rząd bezbożny, bezbożników. Komuna chyba dlatego. Okej, to tak wygląda Ajko kręcąca vlogi, a tak wygląda świątynia. W sumie nawet nie wiem, czy to świątynia, czy pagoda, czy jakieś stare budynki. Całkowicie nieprzygotowany jestem do tego, żeby tą narrację opierać na jakichś faktach, więc po prostu będę ją opierał na farmazonach. A tutaj Ajko nagrywa, dobra, to może aż tak farmazonić nie będę, ale widok przez chwilę był piękny, tak? No. Pani poprosiła teraz Ajko o to, żeby zdjęcia zrobić. W sumie to jest takie tutaj dosyć częste, że prosi się kogoś o to, żeby zrobić zdjęcie i też jest się proszonym. No bo w miejscu, w którym wszyscy robią zdjęcia, no to takie rzeczy się dzieją.
Czy ja nie za dużo ruszam tą kamerą? Czy nie staram się być trochę za bardzo jak Oliver Stone? Nie wiem, czy on w ogóle ruszał kamerą. Reżyserzy za bardzo nie ruszają kamerą, tylko mówią kamerzystom, jak mają ruszać kamerą. No ale w sumie to prawie każdy tutaj z kamerą, także co drugi to reżyser. Żeby tutaj wejść, to trzeba mieć długie spodnie, bo widzę, że są...
Me, we with you inside the
I'm not going. Yeah, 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 I'm not going there.
yet yet you don't.
Yeah. A, no record. Ta pani mi powiedziała, że jeżeli chcę wejść do świątyni, to nie mogę wnieść kamery, a tam są też y, takie ciuchy, które można sobie pożyczyć, bo trzeba je ubrać, żeby wejść do środka, ale nie wchodzimy do środka, bo nie mamy na to ochoty. Przejdziemy się teraz kawałeczek, żeby zobaczyć, co tutaj takiego się dzieje, ale w sumie wszędzie to samo, czyli ludzie z y, aparatami, komórkami, kamerami robią sobie zdjęcia, pozują, przyglądają się. Oczywiście no nie każdy, ale tak ogólnie z osiemdziesiąt procent. W sumie nie wiem, dlaczego to mówię, po prostu obserwuję to, co się dzieje i zdaję wam z tego relację, tak? To takie ciekawe e, czasy po prostu, w których żyjemy, że wszyscy coś non stop nagrywają, dokumentują, robią zdjęcia. Bardziej bawimy się w kronikarzy niż przeżywamy doświadczenie, w którym bierzemy udział w tym momencie na przykład. No, ja to praca. Faktycznie architektura podobna do tych świątyń w Kambodży. Ciekaw jestem, dlaczego niektóre e, świątynie tutaj wyglądają tak, a niektóre zupełnie inaczej, tak bardziej jak w Tajlandii. Ogólnie to chodzę tak, żeby ludziom nie wchodzić w kadry. Ajko jest po drugiej mańce. Widziałem, że mnie szuka, więc uciekam. Niech trochę pochodzi, niech poćwiczy, niech porusza kolanami, przegubami i tak dalej. W ciąży jest więc ruch, energia potrzebne, żeby dziecko było zdrowe, silne, mądre i charyzmatyczne, tak jak mama i tato. Wow, ale pięknie powiedziane. Chodzę sobie, patrzę i przy okazji nagrywam i gadam. Praca, praca, nie ma nic za darmo. Chętnie bym pochodził po tej świątyni tak o, bez kamery, bez gadania, ale tak, z kamerą i z gadaniem też jest fajnie, może nawet ciekawiej. Nawet gdybym nie miał kamery, to nie wiem, czy bym tutaj przyjechał. Ciężko mi powiedzieć, dziesięć lat vlogowania, szczególnie jak się robi daily vlogi, tak jak teraz, a powiem wam, że wkręciłem się całkiem w te daily vlogi i fajnie mi się chodzi i gada, to dlatego, że kamera jest prosta w obsłudze i szybka, i lekka, i sprawna, i mała, i w miarę dobrze to idzie. No i tak w miarę bezwysiłkowo można sobie kręcić te vlogi, pokazywać wam miejsca, w których e, przebywamy, podziwiać je wspólnie. Dzięki temu myślę, że i nam, i wam. Znalazłem dobry kadr i dobrą miejscówę, też zaraz pokażę Aiko, żebyśmy zrobili tu zdjęcie, a ona gada tam z jakąś Wietnamką, tą, której robiła zdjęcie. O, niechcąco włączyłem nagrywanie koło krzaka, przechodzimy i jest pięknie. Pożyczyła kapelusz od tej pani, albo ta pani jej pożyczyła kapelusz. W sumie co to za różnica, jak to powiedziałem, ważne. Teraz pani nam robi zdjęcie, mówi nam, w którą stronę mamy pójść. O, kapelusz mi spadł, dobra, trzymam kapelusz. Ogólnie Wietnamczycy są bardzo spoko, nie? Naprawdę. Jakby ktoś się zastanawiał, jacy są ludzie w Wietnamie, to póki co mamy same bardzo miłe doświadczenia i polecamy Wietnam i Wietnamczyków.
She's Chinese.
She's Chinese.
Yeah.
Okay.
<laughs>
I was just talking how Vietnamese people is <laughs> nice.
Ah, <laughs> I forget.
Czyli update to nie jest Wietnamka, to jest Chinka, to jest pani, dziewczyna, kobieta z Chin. I właśnie poprosiła Aiko o to, żeby zrobiła jej kilka zdjęć e, znowu. Więc tak jak widzicie, klimat zdjęciowy cały czas. No to skoro Aiko jest zajęta, to ja po prostu przemieszczę się w jakiś inny rewir i razem zobaczymy nowe widoki. Powiem wam tak, ja uwielbiam piękne widoki, a jak ktoś lubi piękno tak jak ja, to Wietnam jest piękny i można tutaj dużo pięknych widoków podziwiać. <clears throat> Bo jest pięknie. Tak, mam świadomość, że te vlogi są zupełnie inne niż były do tej pory i mam nadzieję, że w miarę okej są dla was. E, mi się dużo fajniej robi w ten sposób, dużo szybciej, no a przy daily vlogach to wiadomo, że nie wyczaruję jakiegoś nie wiadomo jakiego czary-mary edycji, nie zrobię trzydzieści odcinków w miesiącu, które będą wyjebane, jeśli chodzi o edycję. Ups, może nie powinienem przeklinać w świątyni, no ale mi się zdarzyło, trudno. Może mi jakoś wybaczy Bóg? Idę Aiko pokazać to miejsce fajne do zrobienia zdjęcia, gdzie sobie teraz w sumie robią jacyś ludzie zdjęcie. No i jak myślicie, tak, robimy tutaj zdjęcie. Ciekaw jestem, co ten pan o tym myśli. Aiko chce, żebym jej zrobił tutaj zdjęcie, więc jej zrobię. Będzie miała sama, beze mnie. Czasami tak w życiu bywa.
Tak się pozuje do zdjęć, jakby ktoś nie wiedział. No, zdjęcia oczywiście na monitorze możecie zobaczyć
Wait,
za chwilę, bo jeszcze coś robimy. Okej, więcej zdjęć. Aiko cały czas trzaska foty. Ja tutaj próbuję jakichś nowych trików z kamerą. Mistrz jest naprawdę. Wrzuciłbym tutaj kawałek, ale prawa autorskie. Flow G, Superstar i inne kawałki, filipiński. Puh, rozpie... Odkryliśmy tutaj takie miejsce zaciszne, w którym nikogo nie ma i można przyjść, pomedytować, porozmyślać. Jeżeli ktoś w ogóle robi takie rzeczy, a jeżeli nie, to po prostu można przyjść, posiedzieć i w ciszy i w spokoju cieszyć się śpiewem ptaków i trąbą tego słonia. W drodze na drugą stronę świątyni. A tutaj jest jakieś stanowisko, które już jest zamykane, bo do siedemnastej trzydzieści jest otwarte to miejsce. W sensie ta świątynia, także zaraz zamykają. W sumie akurat przy zachodzie słońca. Okej, idziemy w tamtą stronę, bo podejrzewam, że zaraz to zamkną. Zobaczymy jeszcze tylko, co tam jest. Ogólnie takie przyjemne miejsce do tego, żeby spędzić czas w spokoju, pokręcić vlogi. Ciekaw jestem, kiedy będzie pierwsze wypalenie, tak? Bo jeżeli chodzi o kręcenie daily, no to zawsze prędzej czy później następuje wypalenie. Chociaż może uda się przepalić to wypalenie w takim sensie, że człowiek się nie podda i mimo wypalenia będzie kręcił dalej i może dzięki temu nastąpi właśnie przepalenie i będą vlogi jeszcze lepsze mimo wypalenia. A teraz jest rzeźba bez głowy. Ajko, już jest zimno, dwadzieścia pięć stopni, no fakt faktem słońce zachodzi, więc robi się troszeczkę chłodniej tutaj. No ale dwadzieścia pięć stopni to jeszcze przecież piękna, idealna temperatura. Yeah, you can sit here if you want.
we exit here.
Ah, exit. I thought you wanna sit here and photo.
They say lawyer.
It's okay. Yeah, it's, I guess it's, they all almost closing, so we can go, yeah. Tutaj jest wyjście.
Now we are back and getting the tickets.
Can you zoom in? Przeglądamy zdjęcia i czapka mi spadła od wiatru i śmiesznie to wygląda. Can you zoom more? Vietnamese gangsta.
No.
Chinka pożyczyła kapelusz. Should I wear like that every day?
No, no. Hi guys, so I met this someone. You are Vietnamese?
Okay. No, I'm Ch I'm Ch from China.
Oh no. Uh, oh, you're from China, but you're flu- fluently in English.
Yeah.
<laughs> That's nice.
Yes, I can speak English. <laughs>
You have been, how long have you been in Vietnam?
Uh, only four days.
Four days?
Yeah, today is the fourth day.
Today, four days? Okay.
Yes,
I'm here already like five days.
five days. Well, for touring
Yeah, we're gonna go, we're gonna go to Da Nang soon.
to Nanso.
<laughs> Da Nang.
Da Nang.
Yeah.
Oh,
Uh, this twenty-four actually.
okay.
<laughs> Just sort around here. Nothing a lot to see, you know.
Oh, yeah.
We've been in Saigon, so now we are like going to Hanoi until we reach Hanoi.
Uh, we will. I will go to Hanoi. Hanoi.
You will go to Hanoi also.
Yeah, uh, the day after tomorrow.
Oh, really?
Yeah, maybe we will meet there.
Okay, yeah, <laughs> maybe.
Yeah, probably. Yes, yes, yes.
<laughs>
So you are taking the video?
Yeah, I'm taking video for my YouTube channel.
Oh, wow.
<laughs>
Wow, you you, you play with the TikTok also?
Also,
Oh, oh.
okay, it was nice to meet you.
Nice to meet you. Yeah.
I'm Aiko anyway.
Hi, my name is Caroline.
Carly.
Mm, yeah, nice to meet you.
Okay, nice to meet you.
Yeah.
<laughs> Okay.
<laughs> Welcome to China. Actually, I've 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 ever been to Philippines several years, couple years ago, uh, to Co Coron,
Oh, really? Corn?
Coron, Color.
I don't heard.
Yeah, sea uh island, hopping island.
Island hopping.
Yeah, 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 yeah. Island hopping.
Oh, okay.
Yeah.
That's cool.
Yes.
They're doing that a lot of tourists there all, more often.
Yeah, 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 yeah.
<laughs>
Philippines is well. Yeah, it's good for diving.
Yeah.
Yeah, I like it.
<laughs> I like it also here.
Yeah, it's yes.
It different vibes people here, you know.
To był długi odcinek, więc krótko i na temat. Jutro życie nocne w Saigonie. Trzymajcie się, dzięki za oglądanie. Peace and love. Pum. Pum.